Mówiłem, że będzie GS? Mówiłem. Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dawno mnie tutaj nie było, no ale mamy już typowo holenderską pogodę, więc nie ma sensu wyjeżdżać w ten deszcz. Ale za to jest czas, żeby podziałać w garażu. A mam pewien plan, a mianowicie chciałbym zmienić troszeczkę design tego motocykla. Zakupiłem pewną rzecz. Dzisiaj postaram się zamontować dziób. Dokładnie. Paczuszka przypłynęła. Ja już sobie ją wcześniej otwarłem, żeby zobaczyć, czy wszystko się zgadza. To sobie na razie tam wyrzucimy gdzieś. O. Tu jeszcze mamy jakieś śrubki, zaślepki, podkładki, tulejki. Teren. No panie. Normalnie będzie jak GS. Tak, tak to wygląda. Z plastiku ABS. Nie jest to oryginalna część do Suzuki V-Strom. V-Strom. To jest najprawdopodobniej akcesoryjna część do MT-09. Z tego co dobrze pamiętam, tak? A generalnie to wszystkie tego typu akcesoria, wszystkie tego typu dzioby do Suzuki V-Strom są, występują, ale wszystko powyżej roku 2012, czyli po lifcie. No i za dużo byłoby przeróbek, żeby to zamontować. Po prostu by to nie pasowało. A myślę, że tutaj będzie mniej roboty z tym. I jako że jest to z ABS-u, jakoś mi się to fajnie podda, a może nawet będzie prawie idealnie pasować. No zobaczymy, zabieramy się do roboty. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Dobra, przyłóżmy to tutaj mniej więcej. No panie. GS to mało powiedziane, ale teraz tak. Halogeny. Halogeny będą. Aha, bo to tak normalnie to ma iść tak. Mhm. Czy mi będą halogeny przeszkadzać? Tutaj. Tutaj będzie ok. Tutaj trzeba będzie troszeczkę, ale to się nadda. Trzeba to po prostu wypośrodkować. O. Tu będzie szparka. Nie będzie szparki, bo to będzie tutaj dociśnięte przez tą śrubę. Jedną, drugą. Dobra, bierzemy się za rozbieranie. Tu jest. Tu jest. Słuchajcie, prawie dziury pasują. Te pierwsze otwory tutaj. Prawie to stąd było. Tylko obawiam się, czy tutaj aby na pewno jest puste to wszystko w środku. Ale chyba tak. Tam jest stelaż pod lampę, widzę. Czuję, znaczy się. Tutaj się nic nie dzieje. Tu się nic nie dzieje. Myślę, że będzie pasowało. Wiercimy. Tak. Serio? Gdzie jest ta druga?
Zobaczcie, tak to wstępnie wygląda. O, elegancko. Jeszcze tutaj, nie wiem, czy to będzie widać na kamerze. Porówno wystaje z jednej i z drugiej strony, także praktycznie, nie, wy tego nie będziecie widzieć, chociaż tutaj o tu palcem tu. Tu z jednej strony wystaje tyle i z drugiej strony, weźmie pan tę kierownicę, i z drugiej strony też wystaje tyle. Także praktycznie rzecz biorąc idealnie to wszystko pasuje. Dwa otwory musiałem zrobić i być może, że oryginalne otwory, te drugie, tutaj przychodzą takie o z gwintem blaszki. Być może mi to będzie pasowało idealnie. Będzie tu coś widać? Chyba nie będzie nic widać. Tak to wygląda. Także zobaczymy, bawię się dalej. Może się uda. Ale wygląda ekstra, mi się już podoba. Mały problem. Znaczy się nie jest problem, tylko widzicie tą śrubę tutaj? Tutaj on jest śruba. Co tutaj takie światło słabe jest? I ona mi przechodzi na wylot. I nie bardzo wiem, bo nie mogę tam ręki wsadzić i nie bardzo mogę namacać, żeby ją tam skręcić nakrętką. No i co, ja mam to rozbierać? Serio? Jak tu dojść? Tu ani z tej strony nie dojdziesz. A gdzie tam, człowieku, tam ręki nie wsadzisz? O, Boże, Boże. Co by tu wymyśleć? Co by tu wymyśleć? Dobra, będziemy coś kombinować. Cicho, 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 cicho jest. Podkładka jest. Wiecie co? Ta czasza tutaj jest. Może nie tyle co do ściągnięcia, ale do poluzowania, bo nijak nie idzie wsadzić tam ręki. Tu są dwa takie, gdzieś tu je miałem. O, dwa takie duże kołki, których już teraz nie wsadzę, no bo to mi zasłania po przymontowaniu tego.
Ale będzie trzymać. Dobra, teraz spróbuję jeszcze tą nakrętkę włożyć. Cicho, cicho, cicho. Serio, to jest takie uparte? Przed chwilą tam... Nie no, nie włożę, kurde. Podkładka jest, siedzi. Muszę sobie tą śrubę trochę wykręcić, myślę. Będzie mi lepiej trafić. Ale by się przydał jakiś pomocnik. Niech ona mi wystaje tylko tak dwa zwoje gwintów, tak żebym mógł nakrętką trafić i przyłapać. O, coś takiego. Co teraz rękę wyciągnę? Tu już i tak fajnie nie wsadzę. Cholera. Cicho, cicho. Generalnie problemu z tym nie ma, bo jak widać fajnie wszystko pasuje. Te ostatnie dziury oryginalne w tym nosku praktycznie pasują mi. Cicho, cicho, bo chyba jest. Dojdę tłaku. Dobra. Tu mamy. I z tej strony jeszcze dokręćmy, bo tu mam tylko złapane to. Gdzie ty jesteś? Cicho, cicho. O. Dobra. Jak to skręcę teraz na fest i poskręcam te plastiki tutaj. Aha, i tutaj mam jeszcze jedną spinkę, ale tutaj dojdę, nie ma problemu. I tutaj, jak to skręcę na maksa jeszcze, to muszę złapać kluczem. Nasadka.
Tak. Co to będzie? Dziesiątka to będzie pewnie. A jak? Pewnie, że dziesiątka. Ja sobie to dokręcę. Złapiesz to kluczem. To jest dziesiątka, dziesiątka. Człowieku. O, cicho, cicho. Cicho, cicho. To żeś nasadkę włożył? Nie. Cicho, cicho. Siedzi. Siedzi, to teraz można to na maksa dokręcić. Dobra, daj aku, będzie szybciej. Dobra. Dobra, biorę się za drugą stronę. Teraz żeś zakręcił i klucza już nie wyciągniesz, kurwa. Serio? Łapska poharatane, ale warto. Dobra, teraz bierzemy się za... Widzicie to? Jak to tutaj wszystko wygląda? Czekajcie, wam poświecę. O, tu jest jedna śruba, tu jest druga. Zobaczcie, jak to praktycznie idealnie jest spasowane. I teraz tutaj muszę złapać to o, razem do kupy z tym. Elegancko. A do tego mam takie wsuwki z gwintem, także ułatwi mi to robotę. No luks. Robimy dalej. Wiecie co? Teraz wyczaiłem, że te wsuwki z tym gwintem to były na te śruby, które wkręciłem tutaj. No. Tylko teraz w takim bądź razie tu są te gumowe uszczelki, to idzie na pewno tam do tego, w te otwory. To w takim razie tu mam jeszcze wkręty, zwykłe wkręty, czyli co, one miały wyjść tutaj? Na zwykłym wkręcie, gdzie opór powietrza? Ale to nic, ja sobie takie śruby już tutaj szukam.
I najprawdopodobniej już mam. Majster przygotowany jest. Jedna i druga. Pokaż, to jest to. No stąd było. Dobra, bierzemy się dalej. Tutaj te gumowe. I nie wiem właśnie czy... Bo to mi tak tutaj odstaje. Z centymetr. Centymetr. I jak to dognę do mojego tego plastiku tu od spodu, to mi się to wygina w ten sposób, o. Ale jakbym wstawił te tulejki, bo chyba po to one są. Tak, pokaż to. To idzie tutaj. O. O. O właśnie. O, tak śruby nie będziesz miał za krótkie teraz? Nie, dobrze będzie. Mamy to. Cicho, cicho, bo jeszcze mi tu podkładka wpadła w te plastiki. O. Gdzieś ją tutaj widzę. Tylko jak ja ją tutaj wyciągnę z tego? Ale zaraz. Tutaj był coś takiego. Cicho, cicho. Pięknie. Także takie magnesy też się przydają. O, Boże, Boże. No dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz. To samo miejsce. Bo już prawie to mam. Ajajajajajajaj. Cicho, cicho. Jest ostatnia śrubka do przykręcenia. To jest dziesiątka. Dziesiątka. Tak, jeszcze teraz tylko pytanie, bo gdzieś tu miałem blisko przewody. Patrzcie, czy świeci. Halogeny świecą. Panie.
No i tak to wygląda. Tak to wygląda. Prawie jak GS. Nie, tak szczerze wam powiem, wszystkie te nowoczesne motocykle mają taką, wiecie, linię sportową. Wydaje mi się, że to zapoczątkował właśnie GS. Wiecie, on miał taki ten wielki dziób. I teraz wszystkie te nowoczesne motocykle też są stylizowane właśnie w ten sam sposób. I powiem wam szczerze, że między tym błotnikiem oryginalnym a lampą, a jeszcze to musisz skręcić, ale to już akurat nie jest problem. I między tym błotnikiem a lampą, no czegoś tu brakowało. Taki był, no nie wiem, tak mi się wydaje. No a teraz to jakoś wygląda. Trzyma się stabilnie, nic nie lata. I najważniejsze, bez żadnych przeróbek. Tutaj musiałem tylko wyciągnąć dwa kołki. Obok tego się przewierciłem, skręciłem to na śrubę. A tutaj nie wiem, czy to będziecie widzieć. O, oryginalne są dziury i oryginalne dziury były też w moich tutaj plastikach. I zastosowałem te tulejki takie dystansowe, które tu były oryginalnie dołączone. No tak. No i tak to wygląda. Zaraz wam powiem dokładnie, z jakiego modelu ten dziób jest. Bo gdzieś tu było napisane. Yamaha MT-09 Tracer o FJ 9 rocz, nie, FJ 09, tak? Tak, FJ 09, rocznik 15-16. Także jeżeli by ktoś szukał dzioba prawie oryginalnego, bez żadnych przeróbek do starego V-Stroma, no to tak to wygląda. Dobra, ja sobie jeszcze tutaj poskręcam to i posprzątam ten bajzel, bo trochę się tu narobiło. Trochę gimnastyki. No ale cóż, tu masz ten wkręt, a tamten wkręt gdzie jest? Tutaj został? Został, dobra. To ja sobie to wszystko poskręcam. No i zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Dobrze będzie.
I tak, moi drodzy, dziób zamontowany. Mówiłem, że będzie GS? Mówiłem. Co do samego montażu, bardzo łatwa sprawa. Dwie dziury. Musiałem wyjąć oczywiście te kołki, które tutaj są takie. Gdzieś je tutaj miałem. O, te kołeczki plastikowe. Ale wszystko jest sztywne, bo w zamian tego zamocowane to jest na śrubę skręcone. Także zbędna rzecz. Dodatkowo otwory, które były w tym dziobie i otwory, które były tutaj w tej podbitce, chciałem powiedzieć. No, w tej zabudowie tutaj tej plastikowej. Okazało się, że pasują identycznie. Musiałem podłożyć tylko dystanse, które też były zresztą w zestawie, ponieważ jest troszeczkę inny kąt załamania i było praktycznie po centymetrze z każdej strony do podłożenia. Akurat były te dystanse, więc je wykorzystałem. No co, bardzo fajna sprawa, bardzo fajnie to wygląda. Oczywiście dziób nabyłem w sklepie motocyklowym, w największym sklepie motocyklowym z akcesoriami do motocykli w Chinach. Przypłynęło i zajebiście to wygląda. Wydaje mi się, że czegoś mu brakowało i to jest właśnie to. Także to tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam za miło spędzony czas w garażu i do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.